Z iloma krajami graniczą województwa Polski? Rzeczpospolita Polska graniczy z siedmioma krajami: Niemcami, Czechami, Słowacją, Ukrainą, Białorusią, Litwą i Rosją, przynajmniej z obwodem królewieckim, dawniej kaliningradzkim. A z iloma krajami graniczą województwa Polski? I jakie województwo graniczy z największą liczbą krajów? Jak widać na mapie, pięć województw nie graniczy z żadnym obcym państwem. A są to mazowieckie, łódzkie, wielkopolskie, kujawsko-pomorskie i świętokrzyskie. Pięć województw, zachodniopomorskie, pomorskie, lubuskie, opolskie i małopolskie, graniczy z jednym państwem. Zachodniopomorskie i lubuskie mają granicę lądową z Niemcami, pomorskie z rosyjskim obwodem królewieckim, opolskie z Czechami, małopolskie ze Słowacją. Granica pomiędzy województwem pomorskim a obwodem królewieckim przecina Mierzeję Wiślaną. Kolejne pięć województw, a mianowicie dolnośląskie, śląskie, podkarpackie, lubelskie, warmińsko-mazurskie, graniczy z dwoma państwami. Dolnośląskie jest jedynym województwem graniczącym zarówno z Niemcami, jak i z Czechami. Śląskie jest jedynym województwem graniczącym zarówno z Czechami, jak i ze Słowacją. Podkarpackie jest jedynym województwem graniczącym zarówno ze Słowacją, jak i z Ukrainą. Lubelskie jest jedynym województwem graniczącym zarówno z Ukrainą, jak i z Białorusią, a warmińsko-mazurskie jako jedyne graniczy zarówno z Litwą, jak i z Rosją. A z największą liczbą krajów graniczy województwo podlaskie. Województwo to ma granice z Białorusią i Litwą, a także z Rosją. Trójstyk granic Polski, Litwy, Rosji jest czwórstykiem pomiędzy województwami podlaskim i warmińsko-mazurskim, litewskimi okręgami mariampolskim i olickim, a rosyjskim obwodem królewieckim. Zatem województwo podlaskie jako jedyne graniczy z trzema krajami.